Siemano widzowie, dzisiaj nagrywam nowy, e, nowy update z Halloween. Jak widzicie, przede mną, e, znaczy za mną jest nowy domek. Igor kupił właśnie nowy ten domek za e, sto dziewięćdziesiąt dziewięć robuxów. Siema w ogóle, Igor.
Siemanko.
No właśnie dzisiaj sobie e, zagramy w nowego e, tego chowanego, bo tutaj jest coś takiego. Najpierw wam pokażę, widzowie, cały ten dom. Więc tutaj jest w ogóle takie przejście. I Igor zaraz nas y, ten zaprowadzi do tej, y, do takiej szafy, gdzie wychodzi ręka. Pokaż, Igor, gdzie to jest.
E, no to jest gdzieś bardziej na górze. Chyba.
Dobra. To widzowie, my idziemy.
O tutaj!
Gdzie? Pokaż. O, dawaj.
Kręka wystaje.
Widzicie, widzowie, to. Dobra, Igor, daj mi właściciela y, tego domku.
Jakiego właściciela?
Żebym mógł otwierać drzwi, żebym mógł otwierać inne rzeczy.
Dobra.
Okej.
Dobra, a, a ja jeszcze są takie e, na dół pomieszczenie, gdzie tam...
A, widz, a w ogóle są jakieś nowe propsy?
O, są.
Są, bo...
To nie wiem.
Zobaczymy, widzowie. Zobaczymy też nowe jakieś auta. Nie wiem, czy są jakieś auta, bo ja, widzowie, nic nie czytałem na, na temat tego update'u jakby.
Ej, ej, chodź tutaj, panato.
Tylko ja po prostu dołączyłem, widzowie. Dobra, widzowie, jestem. Ee...
Chodź tutaj. Panato.
No, dawaj.
Tutaj jeszcze jest takie pomieszczenie, gdzie są, gdzie, gdzie rzeczy się podniosą.
Po, po, no właśnie, latają. Dobra, widzowie, bo na obrazku jest pokazane, że e, już wam tutaj pokazuję, jest coś takiego i jest pokazane, że są potrzebne trzy osoby, żeby jakby wezwać ducha. Tam taki monster jakby łazi, znaczy nie ducha, tylko coś właśnie coś takiego. I tutaj właśnie biegną, są jakieś, widzowie, tutaj klatki i tutaj jakoś go wzywają. Więc to jest właśnie, widzowie, fajne. Wbiłem właśnie z multikonta.
O! O, chodź tutaj.
Poczekaj, bo ja z multikonta idę.
Po raz pierwszy... Nie, ja, ja tak dawno nie grałem na telefonie w, w brookhaven. Gdzie jest to, żeby go przywołać? Gdzie to jest?
To jest łatwe. Tu, a tutaj. Od razu.
Okej. Musimy się ustawić. Dobra, to ja tutaj. Moje multikonto tutaj. Czekaj na nas. Musisz dać... Nie no, wyłącz tego ducha. Daj mojemu... Mojemu koncie tego mm, współlokatora. Okej. Dobra, to klikamy. A gdzie to się klika tu? Klikamy.
Nie tu. Na tą czachę.
Okej. Też kliknij.
Dobra.
Jumpscare. Co jest?
No to chyba źle zrobiliśmy.
Dobra, to nie to trzeba widzowie zrobić z dwoma kontami. To ja wychodzę z multi. Widzowie, polega na tym coś takiego, że ja się zamieniam w ducha.
Ej, ja cię nie widzę teraz.
I Igor musi wziąć wykrywacz duchów i musi mnie znaleźć. A ty mnie widzisz?
No teraz widzę.
To jak to zrobić, żebym był ciągle?
O, teraz jestem.
Ale ci... przez chwilkę.
Bo...
Czekaj, bo ja nie wiem, jak ciągle być duchem. Jestem. Dobra, to ma masz to?
Widzę.
No czemu mi to znika?
Nie klikam. To, no to nie klikaj tych przycisków.
No nie znajduj mnie. Dobra, licz do dziesięciu.
Okej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. A, szukam.
Dobra, widzowie. Kryjemy się.
Dobra, widzowie. Nikt mnie nie widzi. Ej, są chyba nowe, czy to już było? Nie wiem, ja widzowie dawno w Brookhaven w ogóle nie grałem. Zaraz przetestujemy wszystkie widzowie rzeczy. Wbiję z multikonta i zobaczę, co tam jest napisane, żeby wam wszystko pokazać.
To jest trudne.
Dobra, widzowie. Gdzie jesteś na górze? O kurde! Aha, możemy poszukać cukierki kukurydzianych, żeby odblokować przedmioty Halloween. Mamy y, halloweenowe y, rzeczy, to są jakieś narzędzie do... Y, nie wiem, co to jest, do jakichś słodyczy. Przerażający przedmiot, który sprawia, że szkieletom straszy y, czarny samochód z trumną, samochód z trumną, pomarańczową, nową, nawiedzony dom. Nowy specjalny Halloween dom z trybem ducha y, już jest w wyprzedaży. Have and can't more you have and Halloween prizes unlock and od trzydzieści jeden. Dobra, to widzowie, zaraz sobie poszukamy tych e, cukierasów, cukierków, ale najpierw e, Igor musi mnie znaleźć.
Nie,
Dobra, widzowie, Igor mnie znalazł, ale oszukiwał, bo patrzył mi w laptopa, ale dobra. Idziemy teraz e, zobaczyć po cukierki, więc zaraz... O ja cię. Dobra, to zaraz widzowie tam pójdziemy.
no takie jedno też takie.
Dobra, widzowie. Co to jest? To widzowie było? Ja nie wiem, widzowie, tak dawno w Brookhaven nie grałem. O, tutaj są te nowe, nowe autka. No okej, dużo nowe. Tutaj jest jakieś nowe autka, więc fajne to wszystko. Weźmiemy sobie Lamborghini.
A nie, to jest płatne. To ja biorę sobie to. Ale gdzie ja widzowie jadę? Kiedyś na tym samym miejscu był cyrk i ja mam nawet rzeczy z cyrku. Już wam pokazuję jakie, ale w sumie nie, ja wam nie pokażę, bo bez sensu, albo dobra. Tutaj mam coś takiego i takiego. Tu jest coś takiego i takiego. Dobra, Brookhaven wish you a happy Halloween. Taki, dziękuję. Yy, już wkrótce. <clears throat> Okej. Okay. Mamy po prostu tak po mapie szukać tych cukierków. Dobra. Tutaj sprzedałem czekoladę. Aha, nikogo nie ma. Dobra, będę chodził za jakimiś osobami, bo ja nie wiem, gdzie mam iść. Tam. Aha, to jest jakiś labirynt, widzowie. Dobra, to lecimy. Ja trochę poszukam, albo... Dobra, nie. Już i tak znalazłem. Ale dobra, o co chodzi z tą dynią? Aha, to chyba nie tu. O, mam coś, widzowie. Mam jakieś sody. Igor chodzi do nas.
Gdzie ty jest?
W jakimś labiryncie gdzieś w podziemiach. O, szkieleton. O jacie, co tutaj widzowie się dzieje?
Jak znam, zostało na środku i teraz nie.
Jacie, jakie cele. Można je w ogóle otworzyć? Nie, nie da się niestety. A szkoda, fajne by to było, widzowie. Okej, mamy wyjście. Aha, okej. Gdzie to? Jakiś cmentarz. Gdzie ja jestem? A tutaj. O, i tutaj są te nowe e, samochodziki. Można im, im jeździć? Nie. Mam cukierka. E, ale widzowie, na razie chyba się nie da tego zdobyć. Ej, klatki, co tutaj się widzowie dzieje? Da się na to wejść?
To.
Ej, ja wyjdę sobie na klat do klatki.
No da się. Tu.
Jesteś w klatce?
No.
To ja idę na drugie drzewo.
Ale tutaj się dało siedzieć. O, siadę.
Usi- Usiadłeś?
No.
Jestem! Ej! Co jest? To jest jakaś dawka! <clears throat> Widzowie, jestem w klatce.
I na trzy, dwa, jeden, pół.
Jeden!
Zrobiłem salto.
Zrobiłeś salto?
No.
Aha, bo ty zrobiłeś. Ej, a co to są za nowe emotki? Aha, nie. Po prostu zmienione na...
Od kiedy widzowie są z dźwiękami? Ja widzowie tak dawno w Brookhaven nie grałem. Ja ciągle w Steal a Brainrot widzowie gram i tak to w Brookhaven to bardzo yy, rzadko gram. W ogóle jakby widzowie nie gram, ale specjalnie dla was nagrywam po prostu ten update, update dla tych, co po prostu yy, lubią Brookhaven. Tutaj jest jakiś topór. Pozwiedzajmy sobie widzowie tą mapkę, ale chyba już całą zwiedziliśmy.
Tutaj jest jakiś tunel.
Ja byłem w tym labiryncie i tam nic takiego nie ma, albo może jeszcze jest.
Ej, ale fajna chatka.
Dobra. Widzowie, ja mam, ja, ja widzowie, ja już wiem, co, co zrobimy. Widzowie, zrobi, ja zrobię coś takiego, że zaproszę na odcinek, na odcinek moich kolegów i Igora i nie wiem, w czwórkę zagramy w tego ducha i będzie ciekawiej widzowie, więc możemy zagrać w czwórkę, piątkę, nie wiem ile będzie moich kolegów. Zobaczymy. Może jest jakieś tajne coś tu? Nie. Dobra widzowie, ja idę jeszcze raz do tego labiryntu, ale czekaj, to ja muszę chyba wejść tunelem. Ja już się widzowie tutaj pogubiłem. Gdzie ja mam iść?
Ej, tutaj to jest zaraz.
Coś tutaj chyba się buduje. Trumna. Co jest? Można do niej, we do niej wejść. Ja jestem w trumnie! Jestem taki czerwony w niej. I fajnie sobie, fajnie sobie zrobić takiego screena i normalnie sobie ustawić, nie wiem, na YouTube'a, na profilowy, na WhatsAppie, czy coś w tym stylu.
Co?
Fajne, fajne. Yy, dobra. Ja nie wiem, o co chodzi z tą czekoladą, tutaj nic nie ma. Ej, co to jest? Jakiś tunel. Ej, widzowie, co to jest? Ja tutaj nie byłem.
To są jeszcze takie ładne.
Okej, mo- mogę tu wejść? Mogę, mogę, mogę. Chodzę. O, gdzie ja jestem? A jestem przy tym. Dobra, widzowie. Zobaczmy, czy coś jest jeszcze w tym labiryncie. Tam gdzieś było.
Ej, mogę wejść na górę.
Tam jest, widzowie, to wejście, to nie. Ale ogólnie tutaj są dynie, mogę coś w nie kliknąć? Nie, nie mogę. Ale te widzowie cukierki, one chyba będą wkrótce, ja, ja nie wiem. Coś tam jest? A po co typek stawia tutaj drabinę? Aha. Ale cwaniaki. Jest tutaj jakieś tajne przejście. Dobra widzowie, to chyba na tyle z tego eventu. Albo nie, no. Jak jest, jak są jakieś już propsy, no to trzeba to jakoś zdobyć. Tylko że jak to zrobić?
To mi daje pieniądze.
Complete i the Easy Week Candy. Aha, czyli to jest tutaj? To jak ja mam w to zagrać? O, co jest? Aha. Ja to stawiam. Dobra, widzowie, ja, ja wszystko tutaj klikam. O, co jest?
Ja się, ja się nauczyłem emote.
Jaka mikstura? Ej, ale fajne. O, widzowie, jestem mieszany w... Jestem w jakiejś miksturze. Dobra. Że ja, widzowie, grałem w Brookhaven za tych e, starszych czasów, gdy jeszcze nie było jakichś normalnie teraz e, tych emotek z nawet piosenką. Tego kiedyś nie było.
Było.
Nie, nie było. Ja grałem w, w czasy te starsze. Dobra, widzowie. E, Igor, ty wiesz, co można jeszcze zrobić? Zagramy jeszcze jedną.
Ja, ja wiem.
Co można?
No, tepnij się do mojego domu.
No, jestem.
No i to było takie zejście w dół i tam jak się wchodziło, no to taki szkielet wychodził z trumny.
Serio?
No.
Ja widziałem, że z obrazu wychodził.
Tylko się... O, tutaj, patrz.
Do piwnicy?
No chyba. Tutaj.
Tak, to piwnica.
O, i chodź.
A to jest to z tego.
Patrz, i patrz, tutaj, tutaj. I tutaj, tutaj taki szkielet.
Pajączek. To się otworzyło?
No.
O! O Jezus! Dobra, tego się nie spodziewałem. Ej, tutaj można napisać sobie, co się chce.
Co?
No, patrz. X D.
Patrz, co ja napisałem.
Co? <laughs> Igor. O! Tutaj jest pajączek. Też można zmienić. Tutaj też wyskakuje. Czemu tutaj nie wyskakuje? Szkoda.
Napisałem Lip Igor.
Harry Igor? Aha. Ja jestem w klatce. Ogólnie widzowie, fajny bardzo ten domek, fajny ten update, ale te cukierki będą chyba wkrótce, tam było tak napisane. Tutaj kolejna klatka. Gramy w kolejną rundę chowanego?
Dobra.
Dobra.
A teraz ty mnie będziesz słuchał.
Okej.
Dobra,
Dobra, widzowie, czekaj, gdzie to było?
Jesteś już duchem?
No jestem, ale na pewno.
Czekaj, to jest to? Nie, to nie to. To jest to? O. Dobra, powiedz, kiedy mogę zaczynać.
Nie wiem.
Okej. A to muszę jakoś klikać.
Nie.
Co to było?
Wtedy ci pika to. Takie.
O.
Wtedy.
Dobra, widzowie, szukam go. Kurczę, gdzie ty jesteś? Nigdzie cię nie ma. Tutaj.
A nie!
Złapany jesteś?
Tak.
Gdzie ty byłeś? Ty byłeś na górze?
No. Potem zeskoczyłem i...
Aha. Dobra, to dała jeszcze jedna runda i teraz ty mnie łapiesz. Teraz możemy sobie podpowiadać w sumie, które piętro. Ogólne, dolne czy górne.
Chyba... A nie, potem się stałem.
Czekaj, bo ja nie wiem, gdzie to jest. Ja się zgubiłem. Widzowie, się zgubiłem.
To jest na dole.
Ja nie wiem, gdzie ja mam iść. Gdzie?
Na dole to jest.
O kurczę. Gdzie na dole?
No to jest takie łatwe.
No, ja nie mam tego domu, ty masz ten dom.
To jest proste.
O tutaj, no. Elo.
No to pomieszczenie.
Aha. Dobra. Do widzenia.
Chyba to ile mam liczyć?
A ja ci powiem kiedy.
Bo nie będę teraz patrzył.
O nie, ja nie wiem, gdzie jest zejście, widzowie, na dół. Ja bym chciał iść na dół.
Nie wiem. Nie wiem. Ej, trafiłem. Ej, jeśli ja...
Nie wiem, możesz szukać.
Okej, ja się animatą wystrzeliłem i od razu do na dół. Było.
O, o,
Dobra, widzowie, ale ja mam kampę. Tego sami, którego widzicie, to on jakby mnie nie widzi, więc to git. Ale widzowie, patrzcie, gdzie ja jestem. Aha, bo tu jest ta ręka.
to co?
A! No nie!
Nie wiem co?
Tak. No ja powiedziałem, że jest ręka. iks de. Dobra, ogólnie widzowie, fajny event. On jakby w całości nie jest, no bo dopiero to będzie wkrótce. Ja nie wiem, kiedy to będzie.
No, że ten potwór jest.
Widzowie, jutro jest event Steal a Brainrot, więc może dla, może go nagram, może nie, jeszcze nie wiem. Ale powiem wam, że szykuję filmik, gdzie będę farmił dobrego brainrota, rzucę dobre brainroty, skipuję za robuxy i farmię i robię rytuały z dobrym brainrotem. Nie wiem, jaki mi, mi wyjdzie, ale yy, właśnie do rodziny można... Od kiedy można coś robić takiego? Yy, właśnie, właśnie...
Można.
Yy, robię właśnie dla was taki potężny filmik, gdzie będę farmił brainrota. Moi koledzy będą mi pomagać robić rytuały. Igor będzie odkupywał, ale jak ty to robisz?
Teraz, nie, teraz masz taki znaczek.
Rodzina. Co jest? To kiedy jest? Opiekun, o co tu chodzi? Ty mnie... Teraz my się widzimy, czy tylko ty mnie widzisz? Bo widzowie, Igor mnie widzi. Aha, ja się teraz nazywam opiekun. Ej, fajne, a to, ale to raczej nie w tym y, evencie było.
O, jest, jest pierwsza widzę.
A dawaj zmienię na czerwony kolor, to będzie takie creepy.
Dobra, na czerwony.
No, na czerwony.
Dobra. Pyk. To mój akurat ulubiony kolor.
Ale teraz fajnie to wygląda.
To mój ulubiony kolor.
Ten niebieski też ładnie wyglądał, ale czerwony, czerwony i czarny to y, lepiej pasuje, ale niebieski też bardzo ładny.
Oj, ładnie. Robię salto.
Dobra widzowie, tak yy, prezentuje się ten dom. To dzisiaj na tyle. Trzymajcie się. Elo!
Elo.